Niedziela, 7 lipca. Miałem wstać o 4, ale coś nie pykło. Jest chwilę przed 6. Wstałem, ubrałem się i stwierdziłem, że fajnie by było w końcu coś nagrać. A więc o czym będzie ten vlog? Będzie to luźny vlog, ponieważ czułem po prostu potrzebę wyjścia z domu i miałem bardzo ogromną chęć nagrania sobie czegoś. Bo tak to tylko siedzę w domu i montuję tylko materiały od Kamila, a no miałem bardzo dużą ochotę po prostu nagrać coś dla siebie, plus zrobić coś właśnie sportowego. Gdzie mi tam lecicie? Ajajaj, dobra. Mogliście jeszcze przed chwilą zauważyć, że pakowałem też piankę Vesta i okularki ze sobą, bo mam po prostu ogromną ochotę popływać. No a gdzie popływać? W Krakowie? No na pewno nie na basenie, no gdzie tam. Jedziemy na Zakrzówek. Dobra, jesteśmy. Ogólnie myślałem, że będę tutaj sam praktycznie, a to jest tyle ludzi, że nie wiem, co by było, gdybym przyjechał jeszcze za 2 godziny. No ale dobra, przebieramy się w piankę i wchodzimy do wody. Fun fact jest taki, że nastroiłem się wczoraj mentalnie. Przygotowałem sobie kamizelkę, piankę, żeby nie zmarznąć i tak dalej, bo miałem naprawdę w planach popływać z godzinę, półtorej dla sportu. Ale jak wspomniałem, było tam tyle ludzi, że najzwyczajniej bałem się zostawić cały plecak ze sprzętem do nagrywania na brzegu i wypłynąć na środek. Tak więc zamiast tego ponurkowałem sobie po prostu, no i ogólnie też było fajnie. No i w tym miejscu chciałbym odpowiedzieć na dwa pytanka, zasadniczo połączone pytanka, bo pierwsze to ile czasu montowaliśmy ostatni film, który wyszedł na kanał, czyli Huracana Czerwonego i Suprę Karbonową. I drugi to jak się nie wypalać w pracy. Huracana montowaliśmy w dwie osoby i zajęło to w 6 dni 180 godzin. Na dwie osoby. Może wydawać się, że to jest bardzo dużo, ale uważam, że jak na tak duży film, to jest to bardzo krótki czas, w jakim zostało to zmontowane, bo tam naprawdę można było przesiedzieć i 300, i 400 godzin i ten film dopieścić na ostatni guzik, no ale wiadomo, że terminy gonią. No i drugie, czyli jak się nie wypalać, to jest bardzo słuszne pytanie. Mam na montażu już około 10 tysięcy godzin, czyli no w teorii mogłem już poddać się milion razy i 40 tysięcy razy zrezygnować. To jest ta chęć wyrażania siebie i chęć pokazywania tej swojej kreatywnej strony. Mógłbym zrobić tak przecież, że skończyć tam ten film, który wszedł na kanał, po prostu odpocząć sobie 2 dni, zacząć montować kolejny, ale no czemu? Przecież nagrywanie daje taką frajdę, ja normalnie nie mogę się doczekać, kiedy ja skończę <laughs> montować film na kanał Kamila, pójdę, <laughs> wezmę kamerę i pójdę nagrać coś dla siebie, no bo to jest naprawdę frajda i nawet jeżeli jesteś montażystą, to weź potem te obiektywy, weź tą kamerę, weź ten obiektyw, zapnij i coś fajnego nagrać dla samego siebie, no. Albo idź pobiegać.
Gdy zaczynasz się interesować nową rzeczą, zaczynasz się czymś jarać i staje się to twoim hobby, to zadajesz sobie pytanie, co by było, gdyby to, co robię, stało się moją pracą? No i w wielu przypadkach to, że hobby staje się czyjąś pracą, jest niestety gwoździem do trumny dla tej zajawki. Przez to, że zaczyna się robić rzeczy tylko dla pieniędzy i tylko dla kogoś, to ta praca zaczyna być niczym innym jak przeciwieństwem zajawki. Oczywiście nie jest to regułą, ale takie mam spostrzeżenie po rozmowie z wieloma ludźmi z branży, w której ja działam. I mam tutaj też taki analogiczny przykład. Chodzisz na siłownię, żeby usprawnić konkretne partie konkretnymi ćwiczeniami. Nie robisz tego już dla zabawy sportem. Nie chcesz tracić czasu w cudzysłowie na coś, co nie da ci konkretnych rezultatów. A za dzieciaka co? Skakałeś po drzewach, bo robiłeś wtedy nogi w ten sposób? No nie. Skakałeś, bo dawało ci to frajdę i fun.
Jak długo uczyłeś się tworzenia filmów i kiedy można liczyć na kurs od ciebie? Filmy robię od ponad 6 lat, ale uczę się nadal je robić, to nie jest tak, że się nauczyłem już, więc właśnie po to jest na przykład ten vlog, żeby sobie poćwiczyć. A jeżeli chodzi o kurs?
Jeśli chodzi o kurs, to jest on już napisany, mam do niego scenariusz i jestem w trakcie nagrywania, a później oczywiście montaż. Nie wiem, kiedy wyjdzie, bo robię go w wolnym czasie, którego za wiele nie mam. Jednak chcę, żeby był on czymś, czego sam bym szukał na początku swojej drogi. Żeby dał on wam elementarną wiedzę do tego, żeby potrafić zrealizować każdą wizję na film, jaki sobie wymyślicie. W kursie poprowadzę was za rączkę i stworzymy wspólnie vloga od A do Z. Staram się, żeby to był najbardziej efektywny kurs tworzenia filmów w Polsce, który będzie dla każdego. Bo pokażę, jak to zrobić bez inwestowania w kamery czy drogie oprogramowania i wystarczy tak naprawdę telefon i jakikolwiek komputer. Ale więcej informacji o kursie przekażę na swoim Instagramie, bo na tę chwilę nie chcę jeszcze spoilerować.
Czy przez moją bardzo czasochłonną pracę mam wystarczająco czasu dla rodziny? Otóż chyba nie. Chciałbym mieć więcej czasu wolnego, który spędzałbym z rodziną, ale plusem tutaj jest to, że po prostu pracuję z domu. Jestem w domu i każda przerwa, która, nie wiem, trwa 10-15 minut, po prostu schodzę na dół i wiem, że moja rodzinka jest w domu, mogę zawsze się przytulić, bo zawsze mogę porozmawiać i to jest piękne. A wiadomo, że jeżeli przychodzi czas, tak jak teraz, no akurat teraz ich nie ma, bo są w Słupsku, ale jak przychodzi czas, że mamy dzień wolny, 2 dni wolnego, 3 dni wolnego, tydzień, no to wykorzystujemy to moim zdaniem na maks. Myślę, że takie chwile, że jest czas wolny, wspólnie sobie gdzieś wyjeżdżamy, no to doceniamy to. Nie, Frania? <laughs> <laughs> Lecimy dalej. Biegam do domku, tylko się przebrać. Dzisiejszym sponsorem odcinka jest Seven. Żartuję oczywiście, ale dziękuję Han, dziękuję Kamil za ten prezencik. Nie tylko za te kosmetyki, ale też za koszuleczki. A tymczasem lecimy z kolejnym pytaniem. Pytaniem, jak pracuje się z Kamilem? No i praca wygląda tak, jak każdemu się pewnie wydaje, czyli koleżeńsko. Dzień dobry! Cześć! Cześć, Rokuś.
Willkommen.
Willkommen herzlich. Jak wygląda praca z Buddą?
O Jezu, przejeba. Od rana do nocy, nadgodziny nie są dopłacane, szef gbur, nie szanuje pracowników.
No a jeszcze muszę chodzić i oglądać jakieś takie czerwone, niebieskie, jakieś takie dziwne rzeczy.
No właśnie. Musisz chodzić, oglądać, stać koło tego.
Także ogólnie no jest dramat, nie polecam.
Ja też nie. Nie róbcie z nim, kur... Oszust.
Tak, to jest oszust i słup. <laughs> Wybieramy samochód, którym właśnie jedziemy zjeść. I co mówisz, że z Lambo jaki jest problem?
No, że zawsze jak wyjeżdżasz nim na miasto, to musisz mieć w pogotowiu osobę, która przyjedzie po ciebie lawetą, nie? Bo jak zatrzymają, to tylko raz, więc teraz pytanie, czy jak nim pojedziemy do centrum, to tata Damiana, który umie jeździć lawetą i pakować to na lawetę i tak dalej, bo Damian jest na wakacjach, zdąży wrócić z roboty i nas zapakować jak coś, nie? Żebyśmy nie stali jak debile.
To ryzykujemy?
Nie wiem.
Co to było? Co to było? Stary, patrz! Jak ja mam ciary na nogach! Co to jest?
No nie no, to jest myśliwiec już. Największy problem w filmach zawsze to jest pokazać to, co tu się czuje, jak się jest.
No nie da się, stary.
No właśnie, mimo że mamy rejestrator za parę tysięcy takich dźwięków, to jak to brzmiało na słuchawkach w porównaniu do tego na żywo, nie?
Nie, nie no, jak ja to składałem, stary, to no wiedziałem, że może być przerąbane, ale że aż tak.
Nie, no to jest właśnie, nie da się oddać, nie da się oddać przyspieszenia, nie da się oddać czasem jak nagrywamy jakieś stromizny takiej na stoku narciarskim, czy na przykład coś takiego.
Jak ty wczoraj na filmie schylałeś tak głowę, tutaj jadąc, ja myślałem, że ty to specjalnie robisz pod nagrywkę.
No.
A to serio tak na pieprz, jak...
Masz takie, k***a, wiesz, k***a, opona wybuchła.
No, bez kitu.
No to jest ten sam ruch, jak już wiesz, że wjedziesz w dziurę. Jak wiesz, że wjedziesz w dziurę, to robisz tak.
Tak.
No i tu jak wiesz, że nie zaraz, to też robisz. Lubią stać. Tylko już słyszeli, chyba, że nadjeżdżamy. <laughs> Ale nie ma.
What the fuck? Co to było? Dobra, nie. Przyjechaliśmy, bo trochę za duży przypał tym jeździć jest. Przyjechaliśmy zmienić samochód, no i pojedziemy chyba RS-ką sobie po prostu. Ale nie no, tego już nie da opisać, nie? A jeżeli chcecie zobaczyć tego potwora czerwonego, to na Speedlandzie, tak najbliżej. Bo to co na filmie jest, to nie oddaje, nie odda nigdy ten mikrofon i to w ogóle nie ma bata.
Więc na Speedland zapraszam i zobaczycie tego potwora, bo to jest chore.
No i pojechaliśmy sobie tylko zjeść, ale nic tam konkretnego się nie działo, więc nie nagrywałem, a na koniec tego filmu chciałbym odpowiedzieć sobie na resztę pytań z Instagrama.
Tak więc robię to zbiorczo. Czy u Buddy dużo zarabiasz jak na to, co robisz? Tak. Czy możesz nazwać pracę u Buddy spełnieniem marzeń? No oczywiście, że tak. Przedtem, zanim zacząłem pracować jako montażysta, prowadziłem, znaczy nadal prowadzę swoją firmę, ale wcześniej zajmowałem się po prostu produkcją filmów dla firm i tak dalej, takie filmy produktowe, reklamowe i te rzeczy, no ale teraz przez to, że czasu nie ma na takie rzeczy, no to zajmuję się tylko montażem dla Kamila, plus rozwijaniem swoich socjali, tak jak na przykład ten film. <laughs> Pijesz alkohol? Można powiedzieć, że nie piję, ale jak jest okazja, no to na przykład ostatnio było wesele Hana Golkowickiego, jeszcze raz wszystkiego najlepszego oczywiście Damianku, no to tam się napiłem, ale tak to nie piję. Może raz, może dwa razy do roku się zdarzy. Czy jakbyś zaczynał życie od nowa, to poszedłbyś znów w nagrywanie slash montaż filmów? Tak. Znaczy, mam nadzieję, że spróbowałbym tego, jeżeli bym zaczął od nowa, no bo to, jak to spróbowałem, zobaczyłem, jak to frajdę daje, jak to rozwija głowę, jakie to jest w ogóle zarąbiste wyrażanie siebie przez właśnie takie filmy, jakiekolwiek pierdołowate, nie muszą być, nie wiadomo co to musi być, tak? No to tak, chciałbym w to iść jeszcze raz na 100%. Jak utrzymać motywację i satysfakcję z pracy, którą wykonujesz? To jest fajne pytanie, bo moim zdaniem motywacja nie istnieje, istnieje tylko dyscyplina, a satysfakcja przychodzi po wykonanym projekcie, więc masz dyscyplinę, wykonujesz projekt i potem masz satysfakcję, że to zrobiłeś. I masz satysfakcję, że możesz nadal robić jakieś inne projekty. To jest moja taka definicja tego wszystkiego. Czy montujesz filmy codziennie? Tak. <laughs> Bez przerwy przez... Nie wiem kiedy ostatnio miałem przerwę od montowania, więc naprawdę tak. Ostatnie pytanie jakieś. Jakie to uczucie wyznaczać trendy w montowaniu? No nie uważam, że wyznaczam trendy. Po prostu robię swoją robotę. Nie jestem jakimś tam opiniotwórcą, jeżeli chodzi o montaż filmów. Bardzo unikam takich rzeczy. Bardziej chciałbym się inspirować właśnie od innych, niż jakieś nadawać trendy. Ja, mając poświęcone 10 tysięcy godzin ponad na montażu, nadal uważam, że nic nie potrafię i znaczy może nie nic, no dobra, coś tam uważam, że potrafię, ale nadal chciałbym się rozwijać w tym wszystkim, chciałbym być bardzo wszechstronny w tym wszystkim, że chciałbym potrafić zmontować zarąbisty film fabularny, zarąbisty horror, zarąbisty vlog, zarąbisty cokolwiek. To jest taki mój cel właśnie. No i nie uważam, że jakieś tam trendy wyznaczam, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że będzie czas, przede wszystkim czas i okazja na to, żeby pogadać sobie do kamery jeszcze nie raz. Dobrego dnia życzę, zdrówka i na koniec zrobię sobie salto.